Pożegnać.
No i o tym będzie materiał, czyli moje pokazy i konkursy z dwa tysiące dwudziestego roku. Siema YouTube, Grabo z tej strony. Przez covid naprawdę miałem bardzo dużo wyjazdów odwołanych, ale naprawdę cieszę się z tego, że na kilka mogłem pojechać i chciałbym Wam pokazać, na których byłem. Jedziemy z tym! jedenastego stycznia legendarny kosmiczny mecz w Jastrzębiu-Zdrój. dwudziestego luty pokaz na meczu Polska-Izrael w Gliwicach.
Się udało. Trzy punkty. Dobra. Znajduje się.
dwudziestego pierwszego luty pokaz w Radomiu. siódmego marca pokaz na Trio Basket w Warszawie, gdzie pierwszy raz udało mi się zrobić pod nogą skorpion nad stojącą osobą. dwudziestego siódmego czerwca pokaz, pierwszy pokaz po covidzie we Wrocławiu.
Grabo!
jedenastego lipca pokaz na turnieju w Czechach.
ósmego sierpnia również pokaz na turnieju w Czechach. dwudziestego drugiego sierpnia konkurs w Kaliszu.
Grabo Grabowski! Piotr Grabo! Gościom pożegnać w należyty sposób. Serbia!
Od trzydziestego sierpnia do drugiego września dwa konkursy, na które wystąpiłem w Debrecen i tak naprawdę jeden, z którego jestem e, totalnie, totalnie zachwycony. E, jestem mega z niego dumny i tak naprawdę to był chyba jeden z moich najlepszych performance'ów ever. Bo przede wszystkim udało mi się y, pokonać Rafała Lipińskiego, z czego, no wiecie, zawsze mój to był taki, no kurde, to jest legenda wsadów i wiecie, wygrać z taką osobą to jest naprawdę dla mnie no, bardzo dużo. E, nie chodzi tu o to, czy się jest lepszym, czy jest się gorszym, nie o to chodzi. Po, po prostu wygrać z taką osobą podczas konkursu, no to jest naprawdę coś. E, no i przede wszystkim druga rzecz, y, udało mi się wsadzić mój dream dunk, czyli pod obiema nogami nad stojącą osobą. E, I potem skomentował to Aaron Gordon i na dodatek, i na dodatek teraz wy to doceniliście i pod tym filmikiem, pod tym całym vlogiem jest ponad sto osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, co dla mnie, gdzie składałem ten materiał, myślałem, że fajnie będzie, jak będzie osiem do dziesięć tysięcy, a jest taki przeskok, naprawdę, naprawdę mega to doceniam, dziękuję Wam.
Three medals in associate and Mati nolla lepszą. twenty nineteen gold medalist in the World Cup in twenty nineteen in Amsterdam. Lopácsizása lesz. Two minutes before.
The first attempt is good.
piątego września konkurs w Pradze, y, totalny mindfuck, rozłożone boisko Kobiego, całe oblepione, e, do tego obok taki, taka łódka, taka barka i, i tam skakaliśmy. Naprawdę szalony pomysł, i... ale powiem Wam, że naprawdę przyjemnie się skakało, przyjemnie się skakało.
Poď, poď, poď! Tak to jo. Eee! Jest!
Piotr potvrdil svoje vítězství dneska tady.
Pan kapitán taky potvrdil svoji důležitost na tomhle eventu.
dziewiętnastego września konkurs wsadów w Wałbrzychu. I tak naprawdę mój ostatni występ w tym roku, czyli dwudziestego szóstego września. E, był to pokaz w Warszawie na meczu Dzików Warszawa. E, I tak naprawdę wydaje mi się, że to był ostatni pokaz, chociaż mam nadzieję, że jeszcze w listopadzie, w grudniu e, fajnie było, jakbym gdzieś pojechał, coś, coś poskakał, chociaż z tego co widzę, jak się sytuacja w kraju rozwija dalej. E...
Po prostu.
No i oczywiście łapcie trochę moich paczek ze wszystkich dunk sesji.
Nie było tak naprawdę to dużo wyjazdów, ale naprawdę mega się cieszę i mega to doceniam, że mogłem wystąpić na tych kilku i, i udało mi się wygrać. E, I nawet ta forma nie była jakaś tam tragiczna. No i co? Biorę się za trening, żeby dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy od tego. E, pod każdym względem. Życzę sobie tego i przede wszystkim Wam, bo wiem, że mój odwołany wyjazd, e, to tak naprawdę nie jest, nie jest żaden problem, bo ludzie naprawdę mają e, straszne problemy i w porównaniu mój jakiś tam wyjazd, e, który się nie odbył, do innych problemów, to jest, to jest śmiech na sali. Dużo zdrowia, trenujcie ciężko. Pozdro.
Bruh.